Inowrocław stał się dzisiaj miastem, o którym mówiły wszystkie stacje telewizyjne w całej Polsce. Przyczyna jest wstrząsająca szczególnie w kontekście ostatnich wydarzeń związanych z tragiczną śmiercią prezydenta Gdańska, Pawła Adamowicza. W siedzibie włodarza Inowrocławia ogłoszono alarm bombowy i przeprowadzono ewakuację. Inowrocław znalazł się dziś na językach wszystkich Polaków. Wszystko za sprawą domniemanego ataku wymierzonego w prezydenta, Ryszarda Brejzę. Co się konkretnie wydarzyło? Według portalu onet kropka p l od Wojewódzkiego Centrum Powiadamiania Ratunkowego policja otrzymała dzisiaj wstrząsającą informację, że w budynku Urzędu Miasta Inowrocławia znajduje się ładunek wybuchowy. Bomba miała być umieszczona w jednym z pomieszczeń. W tej sytuacji nie pozostało nic innego, jak natychmiast ewakuować całą siedzibę lokalnego prezydenta. Inowrocław, czy to była bomba? W zaistniałej sytuacji na miejsce zdarzenia natychmiast wysłano patrole policyjne, a także ekipę minersko-pirotechniczną. Ostatecznie okazało się jednak, że bomby nie ma, a cała informacja to po prostu, na szczęście, beznadziejny żart. W godzinach popołudniowych starostwo podało bowiem do publicznej wiadomości, że sytuacja jest już opanowana. Budynek został gruntownie przeszukany, a specjalistyczna ekipa nie znalazła tam niczego niepokojącego. Urzędnicy więc jeszcze tego samego dnia powrócili do swoich obowiązków. Prezydentowi może zagrażać niebezpieczeństwo. Według komentarza samego prezydenta, którego udzielił dla portalu onet kropka p l na temat kontrowersyjnej sytuacji, zagraża mu obecnie realnie niebezpieczeństwo.
Na czym polega? Z pewnością jestem teraz podmiotem zainteresowania ze strony różnych, często niezrównoważonych osób. Te osoby bardzo się ośmieliły po tym politycznym zamachu, jakiego w niedzielę dokonano w Gdańsku. Mam wrażenie, że one czują się teraz lepiej. Jest o nich głośno, mają swoje pięć minut. Boleję na tym, że dziś muszą przez nie cierpieć interesanci i pracownicy urzędu, z żalem stwierdził prezydent Inowrocławia, Ryszard Brejza.